Chodź, hajsowniku, zatańczmy! Ale trzymaj krok, bo inaczej możesz wylecieć z tej grupy razem z innymi. Idziemy? Tak jest! Halo, halo! Witamy wszystkich na niesamowitej hajsowniczej imprezie w naszym teleturnieju. E, wkręcamy żaróweczki jedną ręką, teraz dwoma e, rękami wkręcamy żaróweczki. Teraz bierzemy prawdziwe żaróweczki i też je wkręcamy. Teraz e, wypakowujemy żaróweczki i, i, i te- też je wkręcamy. Wkręcamy. E, teraz e, robimy tak, teraz tak. Teraz wszyscy grają na gitarze i pijemy rozpuszczalnik. Gargamela cień. Choć roznosi się nad lasem Gargamela cień. I, i, i- i nie tylko nad lasem, ale też nad hajsownikami. Co, co to jest? To jest rozpuszczalnik. Wszędzie jest kurwa rozpuszczalnik. Zabij się! Niezrozumiała napaść wystąpiła na grupie hajsowników Gimpera. To czas podjąć odpowiednie działania. Mam nadzieję, że tego nie robicie, bo widziałem osoby, które to robią. Spamują rozpuszczalnikiem. I to nie jest fajne, że oni to robią. Nie róbcie tego. Nie róbcie tego, bo trzeba się będzie z wami policzyć. Yy, wszędzie jest Gargamel i absolutnie przyznaję, że nie pociesza mnie to. Nigdy mnie nie, nie, nie pocieszało, więc dzisiaj rozpracujemy tę zabawną sprawę. Ale zanim to zrobimy, trzy krótkie ogłoszenia. Numer jeden. Na moim kanale muzycznym dostępny jest już promomix oraz tracklista płyty. Możecie sobie teraz odsłuchać i zdecydować przed, przed premierą, czy, czy chcecie ją kupić. Macie tutaj fragmenty wszystkich kawałków, między innymi lirycznej chłosty.
To kochaj albo sobie idź stąd, Rich Zone, zejdź z linii ognia. Siri dzwonili, mówili.
Jeszcze tylko dziś możecie kupić pakiet z koszulką, bo już odsłoniliśmy koszulkę. Koszulka jest fajna, zajebista, możesz ją kupić teraz. Jest to najlepsza koszulka, jaką miałeś w swoim nędznym życiu, więc zakup ją. Jak już ją zakupisz, to możesz się cieszyć z dobrze wydanych pieniędzy. Tylko dziś do północy, później oferta jest już nieaktualna. Preorder, C D, koszulka, autograf, wlepki, dużo uśmiechów dzieci. Zrób to teraz, zrób to now. E, dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Chciałbym też poinformować, że zostałem artystą. Artystą zostałem, zostałem artystą i będzie można mnie posłuchać e, na Young Stars Festival dwudziestego ósmego sierpnia w Warszawie na Torwarze. Jestem w zakładce artyści e, i będę tam dawał koncert, więc mam nadzieję, że przyjdziecie i będziecie bawić się dobrze. Young Stars Festival, dwudziestego ósmego sierpnia, Warszawa, Torwar. Mam nadzieję, że taki sposób podawania informacji jest dla was wystarczająco śmieszny.
Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym Overwatchu. Zaczynamy standardowo od przeglądu hashtag intro. Eee, przelecimy sobie to w miarę szybko, zupełnie jak Stu, dowolną matkę na tej planecie, a następnie udamy się do strefy zwykłych postów, żeby zobaczyć, czy ktoś łamie regulamin i czy na przykład ktoś, gdy wstawisz posta na hajsy i wszyscy piszą aha, to płacze, czy nie płacze i czy ktoś daje mu za to lajki. Zaczniemy od remiksu Krystiana Załogi, który rozpierdala czołgi lekko ja i jego załoga, jak T pięćdziesiąt pięć i zobaczmy co. <laughs> To śmieszne akurat. Zabawnie, Krystian Załoga. O, to wstawiłem nawet na fanpage. E, pozdrowienia dla Kacpra Szostaka. Jest taki balsam Szostakowskiego się nazywa, to, to pewnie Kacper go robi, jak tak robi dobre memy. Brawo, lubię to. Hokus pokus Gimper Beksa, stop już gifom o rozpuszczalniku ekstra. Zgadzam się absolutnie z tobą, ba Bartoszu Oleszczuku, zgadzam się. To było śmieszne, to było bardzo kurwa śmieszne przez pierwszy dzień, a nie teraz, kiedy już wszyscy wstawili to miliard miliardów razy i już przestało być to zabawne i prześmiewcze nawet. I myślę, że nawet prześmiewcy mohehe nie, nie prześmiewają tego, bo to już jest tak nieśmieszne. Order nowy, bo chyba jesteś nowy na tej grupie. To jest bardzo dobry, Dawid Makieła tutaj dobrze porobił, przyznaję. Konrad Bokoto, siema hajs, jak ocenicie moją pracę, wiem trochę niedopracowana, liczy się pomysł, odpowiadają na niektóre pomysły. Bardzo zabawne, bardzo zabawne. Seksmasterka, bardzo zabawne, dziesięć tysięcy, bardzo dobry znak wodny. Seksmaster... No, druga seksmasterka również, przezabawna, przyznaję. Bardzo dobra, Liki Tung Candy. Kiedy ziomem podpierdalasz sąsiadów Charizarda z ogródka. No, nawet ja się uśmiechnąłem. Reakcja Gimpera na twój post. <laughs> Śmieszne. Ja się uśmiechnąłem. Order niszczarki, bo ona niszczy papiery, a ty reputację grupy. Bardzo dobre, Marcel Trójczak w sile, Gargamel kiedyś dziś. To jest to, to, to ta dwuznaczność, którą ja zastosowałem w intrze, więc trochę po mnie kopiujesz. Kopiujesz po mnie trochę Johnny Szymański, więc mam nadzieję, że zobaczymy się w sądzie! Swoją drogą, odpo- swoją drogą, wy wszyscy kurwa, swoją drogą, wy wszyscy kurwa nowocześni oskarżający innych o kopiowanie Gargamela, nawet nie wiecie, co to jest jeden z siedem.
Jeden z siedem.
Tacy, tacy jesteście widzowie prawdziwi, nieprawdziwi zupełnie. Więc zamknijcie dupy. Order Pokémon Go, bo zamiast Pokémonów powinieneś poszukać mózgu. Zabawny Adam Karczewski tutaj na grupie. Najlepsza grupa w internecie. Czy masz na myśli hajsownicy? Marcel Trójczak w mocy, proszę bardzo. Nawiedzony Pikachu, inaczej twój telefon zamieni się w lumie. <laughs> Zajebiste, nie widziałem tego. O, proszę bardzo, nawet widzę tutaj Reto Fan Club nas odwiedził w prawym dolnym rogu. Polecam tutaj troszkę przyszedłem na ten y, fanpage, żeby zobaczyć, y, co tam Reto robi. Ideolo.
Przyszedłem deptać serwa, przyszedłem, przy, przy, przy.
E, Kamil Arentowicz zrobił zabawny remix.
Ja mam to kurwa pierdolę.
<laughs> Zajebiste. Na pewno nie wstawili mu... O, nie wstawili mu rozpuszczalnika. Pewnie wyżej jest. Jak można by, jak ktoś wstawił pod to rozpuszczalnik? <laughs> Jest ucieszony Gargamel, to spoko. To nawet zabawnie, okej. To nie ma. To jest zajebiste, ten gif mi się podobał z tym znakiem wodnym. <laughs> Pięknie. Kiedy biłem twoją baterię na przystanku, ale przypomniało ci się, że rozładowała się podczas łapania Charizarda. Śmieszne. I można było zrobić dobre memy z Pokemonami, prawda? Można. Order poznany, bo twój post ma mniej lajków niż on ma włosów na głowie. Bardzo dobry post. Kiedy nie wiesz, gdzie dać watermarka, to też ukradłem na fanpage. Ruchający się Tomek z lajków w ciągu pięciu sekund, albo już nigdy nie będzie <laughs> szczęśliwą osobą. Same z... Mariuszu Kukiełko. Mariuszu Kukiełko. Dlaczego przyszedł do niego, by się zabił? A może w tej butelce jest sok pomarańczowy? Tutaj ciekawa teoria spiskowa Wiktora Kurzyńskiego, przyznaję, że zabawne. Możesz odpaść i w ogóle. Tutaj oczywiście klasyczny, zabawny mem. Jeszcze klasyczniejszy, zabawniejszy mem. Żeby nikt dwa razy rozpuszczalnika nie dostał, oczywiście na grupie musi być. Musi być. <laughs> To jest śmieszne. To jest zabawne, przyznaję. O, zna ktoś zrobił, jak poprawię zamieścić znak wodny. I to jest bardzo... Czemu tak się załadowała? O. I, I pokazuje, jak zrobić dobry znak wodny i to jest dobry poradnik, uważam. Jestem za tym poradnikiem. A to już nawet go tłumaczyłem chyba, ten poradnik, że jest dobry, prawda? Jaki słodki yy, piesek, tylko hajsownicy. Jest zajebisty, nawet spoczko. Nagrał odcinek z betowania, miesiąc później zakazano, żeby wszystkiego nie wygrał, tak było. Twój por ma spore szanse na bana. Post ma spore szanse na... Por ma spore szanse na bana. A teraz jest nowy, zabawny men. A, ale super, zabawne. Tutaj dwadzieścia koła lajków to czasnął, ale nie słyszałem tej reklamy w telewizji, więc, więc pewnie nie rozumiem. No i tu są jakieś inne, jeszcze zabawniejsze memy. Ja łysy, Stu rucha matki, nie ma znaku wodnego. Klasyka, dzień dobry. Przejdźmy do właściwego Overwatcha. Ale może na, na właściwie teraz taki banujący będzie troszkę inna muzyka, żeby odróżnić to, tą wesołość od tej niewesołości. E, tylko myślę, jak to może być Angry Music. A zobaczcie, czy jest jak Angry Music. Anger. Dobrze. Niech tak będzie.
Filip Welsand. Gdy wstawisz posta na hajsie i wszyscy piszą aha. Ban! Ło, ale się zgrałem z muzyką, zajebiście. Nie, dam to troszkę ciszej. Jest spoko. Ale nie, Filip całe szczęście został uratowany. I wszyscy piszą aha pod jego postem. To jest zajebisty mem. Maciek Kurs wykonał tutaj kurs do bycia dobrym hajsownikiem. I on sprawdził kurs centa. To był dobry kurs centa, bo wykonał procenta i dostał dziesięć tysięcy lajków. Bardzo dobrze, Macieju. Nieautorskie, aha. Skoro nie autorskie, obawiam się, Mikołaju Kleszczu, że ty jesteś kleszczem na tej grupie. Jesteś kleszczem. Więc bana ci wieszcze. Tak napiszę tobie, żebyś nie czuł się zbyt dobrze. Maciej Nowak, propozycja, charytatywny challenge autorskie, pięć złotych. Witam, jakiś czas temu w mojej głowie zrodził się pomysł połączenia przyjemnego z pożytecznym w formie challenge'a połączonego z let's playem. pięć złotych challenge polega na tym, że nasz wspaniały, mądry i utalentowany. To jest dobry post, już widzę, że like. Nie, co ja zrobiłem? Usunąłem. Przez przypadek, no bo mi się przesunęło. Przepraszam cię, Macieju, że zjebałem. Ej, w ogóle napiszcie mi w komentarzach, z czego to jest. Co to jest? Z czego to jest? Bo ja to wszędzie widziałem i ja nie wiem, z czego to jest. Ja nie, ten mem, ja nie rozumiem go i ja go widziałem dużo i ja nie wiem, z czego on jest. W pewnym momencie wszyscy tym spamowali. Order Danuty, Bostenka ze śmiechu widząc twój post. Zajebisty mem. Troszkę tutaj Feniks powinien być bardziej z boku, ale generalnie genialne. Zamknij oczy i wylosuj. Dobrze, sprawdźmy w takim razie. Ile mam procent? Bęk! Dziękuję. O! Jeszcze samego siebie wylosowałem. sześćdziesiąt procent, dziękuję. A są w ogóle różne moje zdjęcia. sześćdziesiąt procent, dziękuję. W ilu procentach jesteś śmiesznym hajsownikiem? No to na sześćdziesiąt procent. Nie ma pięćset, to się znika, taka rola <laughs> hajsownika. Zajebiste. Order rękawiczki, bo ten post powinno się ciebie nosić na rękach. Chyba nie. Chyba nie powinno się ciebie nosić na rękach. Chyba, chyba to nie jest zabawny mem, panie Johnny Napalony. Proszę się wynosić stąd. Tadeusz Ziółek, propozycja. Zobaczymy, ile będzie miała lajków. Bartosz Cieślon, Cieślik. Co to jest? No nie, ta treść jest obecnie nieobecna. Już jakiś admin musiał go zbanować za memy z Gargamelem. Prawidłowo. Przypadek? Co to? <laughs> Zagadka rozwiązana. Pięknie. To, to było nawet zabawne. Co dostaniesz? Dobra, też wylosuję z zamkniętymi oczami. Uwaga, uwaga, uwaga. Czy mi się uda... A, mam, przesunęła mi się ruletka. Nie widzę jej jak coś, nie? Czy mi się uda dobrze wylosować? O, dos... Czemu dostanę bana? Proszę nie dawać mi bana, nie!
Witam, tu Iwona. Teraz ja przejmuję tego Overwatcha. Ha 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 ha. Teraz ja wylosuję, co dostanę. Mikołaj Mariaż Super Orbota X D X D X. Oklosujemy. Nie.
Żałosna Iwona, powróciłem ja z zaświatów. Mam, mam nadzieję, że nie życzycie sobie więcej prowadzącego Iwony, bo, bo była zdecydowanie żenująca, jeszcze gorsza od fotela. O, są trzy nutki. Zabierz mnie do swego domu, ja nie powiem nic nikomu, ze mną będzie ci jak w raju, to niczego tu nie żałuj. Ruchanie Klaudii? No nie, no kurwa! Najlepszy poznański rap od lat. Dziękuję. Porobione. Skończcie, a puzzle, oczywiście puzzle też są na grupie od miliona lat. Powinni zrobić takie puzzle, ja się dziwię, że nikt na to nie wpadł, że jest, że losuje moją mordę, a na tym, jak jest dobrze zrobiony mem, to jest na przykład, nie wiem, morda Izaka tam <laughs> wstawiona, czy coś takiego. Ale tak, żeby normalnie nie było widać tego aż tak, tylko dopiero jak się wylosuje całość prawidłowo. To byłyby śmieszne puzzle. To yy, kontynuujmy to. Żebyście wiedzieli, że nie jesteście bezpieczni. Jaka jest twoja hajsownicza nazwa? Miesiąc twoich urodzin. Z kwiecień brutalny. siedemnaście popek. Jestem brutalnym popkiem w takim razie. Pozdrawiam. Cóż to? Sorry, że urywek, ale Facebook zablokował mi wstawienie całości.
Tell me where the bomb is. Tell me where the bomb is. Ten seconds or you're dead. Interesting. I'm the only one who knows where that nuke is. Well, then in that case, I'd say
No i co, co to ma być? Wynocha. To jest w ogóle bardzo niedobra tendencja, którą trzeba będzie uciąć na, niedługo na tej grupie, że ludzie wstawiają tutaj fragment filmu i potem link do siebie na YouTube'a. Chcesz się wybijać na małym pedale? Nie tutaj.
Order Big Milka, bo musisz spróbować jeszcze raz. Nawet nieźle. Michał Zimny tutaj jest wystarczająco zimny. Fake wie o robieniu autorskich memów tyle co dziwka o byciu dziewicą. To nawet zabawne. Tylko że Quake w sumie w domyśle tam ktoś słusznie napisał, że Quake jest zbiorem obrazków z internetu i jeżeli ktoś przekleja, jakby jeżeli Quake przekleja z naszym znakiem wodnym, to jest w porządku, to jest okej, to nie jest nic złego. Animacja w piwocie, Homunculus Boxdela. Czemu mi tak przebija stronę dziwnie? Hmm. Co to jest? Hajsownik w czołgu? Alien z mózgiem? Rich Zone? Alien uciekł. Dzięki Miszorowi, który rzucił Pokebola z Johnem Ceną. Przestań mi się przebijać, zjebana strono. To ja tu wchodzę. Co to za gówno? O, i wysadzamy gniazdo. Zajebiste, fajne. Kacper Łuk, protip dla ciebie. Zwężaj i dodawaj muzykę. Będzie lepiej. Gitara siema, autorskie, nawet spoko. Nie, nie zabijaj się. Wklejcie, jeszcze żeby wszyscy wkleili to w komentarzach. Jest przerażające. To jest przerażające. Nie, nie, nie zabijaj się. Nie, nie. Kurwa. Dobra, idziemy dalej. Czemu są same gargamele na tej grupie? O co tu chodzi? Order Asza Stanogi, bo aż szkoda gadać, jak widzę twój post. Nawet zabawne. Order żaby za post, którego nikt nie kuma. To już widzieliśmy. Tego nie widziałem. Znowu będzie... Przepraszam cię, panie Gargamelu, że atakuję cię. Nie niszcz mi przeglądarki.
Proszę, daj mi ostatnią szansę, już nie będę cię bił. Mam kwiatka i nawet wiersz napisałem.
No dawaj tego wiersza.
Bogle, kocham cię, Karyna, Bogle, fajną masz listeczkę, Karyna, mam kwiatka, Karyna, już nie będę. Karyna, już nie będę. Bogle, kocham cię, Karyna, Bogle.
Nawet zabawne, przyznaję.
Zbierał Pokémon, zanim to było modne. Kto to jest? Czazosy. O co chodzi? Starbound propozycja. Chyba się nie przyjęła. Cent procent to widzieliśmy. Dwa browary, nieautorskie usuwamy. To jest dobry mem, bo wreszcie jest w jakiś sposób zaznaczyć, że coś jest nieautorskie. I'm kiedyś, I'm dziś. Bardzo zabawny mem Tomka Michaluka. Pozdrawiam cię, Tomku. Like w dziesięć godzin. Weź pan spierdalaj, to, to jest dobry mem. Co się dzieje dzisiaj z tą przeglądarką? Czemu Gorgonzola vlog mi niszczy przeglądarkę? Halo, proszę tego nie robić. Panie Gor Gorgonzola vlog. Order Rojowie Wiórki, bo ten mem skacze z grupy na grupę. Coś bardziej agresywnego. Wiem, co jest najbardziej agresywnego. To, to jest najbardziej agresywna muzyka. Order Rojowie Wiórki, bo ten mem skacze z grupy na grupę. To nawet zabawne. A H V trzynaście, chyba nie będziesz miał pięćset lajków. Nie bądź cfelem, nie spam gifem z Gargamelem. To, to bardzo dobra inicjatywa również. To jest fajny nóż, chociaż troszkę niezwiązany z grupą, ale jest znak wodny, więc to jeszcze troszkę wybaczyłem. Klasyka gatunku. Kiedyś Grotto, dziś Pidgeotto. Hehe, <laughs> nadesłał Karol Koprowski, super. Co to jest za remix?
Jestem niepowstrzymany, jeszcze nie dany plany.
Długie, długie pociągi, ładować towary, dostępiać towary. Duchy są obrzydliwe, pany są obrzydliwe, duchy są skuteczne.
Nie szczekaj, idioto.
Jestem niepowstrzymany, jeszcze nie dany plany.
Uh, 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 uh.
Długie, długie.
Bardzo śmieszne. Przyznaję, że uśmiechnąłem się. Siekiera, motyka, chipsy dwa. Skończcie kurwa z tym, aha. Kurwa przez ukreskowane. Ty mądry jesteś? Czy ty jesteś mądry w ogóle z tym, co zrobiłeś? Przez ukreskowane? To jest tak, jakbym tu miał kreskę nad każdym z okularów moich. A, a nie mam jej, a zaraz będę miał, żebyś ty wiedział. Gnoju wstrętny. To, to jest tak zrobiłeś, jakbym ja miał tu... To... Jakbym tak miał, tak zrobiłeś. A nie mam tak, więc przestań to robić!